Cześć, jest dzisiaj z nami realme GT Master Edition. Jeżeli ktoś jest ciekawy, jak tego telefonu używało mi się przez ostatnie 2 tygodnie, zapraszam do oglądania. Teścik tego telefonu, jak wiele innych testów i fajnych newsów na stronie ideatechnologie.com. Zapraszam, fajnie, że coraz więcej osób tam wchodzi, dzięki wielkie. Oczywiście o tym telefonie wiadomo już wszystko, dlatego że jego światowa premiera była, myślę, szybko 18, 19 sierpnia, czyli no ponad pół miesiąca temu. I kto chciał, to już i zobaczył sobie <laughs> recenzję tego telefonu na YouTubie i poczytał różne artykuły. Natomiast to, czego nie było wiadomo, przynajmniej w Polsce, to cena. W związku z czym mówimy o cenie. Za wersję 8/256 trzeba zapłacić 1800 bez złotówki, brawo, dobrze. A za wersję 6/128 1500 bez złotówki, czyli 1499. Uwielbiam te ceny. Telefon jest już w moich rękach no, od ponad tygodnia, w związku z czym zaraz Wam opowiem o tym, jak mi się go używa, jakie robi zdjęcia i tak dalej, i tak dalej. A zaczniemy od pudełka, bo pudełko jest na bogato, znaczy no tak, powiedzmy, że na bogato, przynajmniej duże. Chwała, cześć za to firmie. Otwieraj się. O. Tak, tutaj Welcome to Family i tutaj mamy etui, czyli kejsik i on jest taki miękki, natomiast jest szary, nie jest przeźroczysty. I teraz tak, szkoda mi było troszeczkę nosić ten telefon, który jest ładny, fajny, zaraz o tym powiem. No ale widzicie, jak wygląda, wygląda fajnie. W związku z czym pół testu nosiłem w, pół testu nosiłem bez. To jak ktoś będzie się bał o telefon, no to w każdym razie ma tutaj ochronę. I szukamy dalej. I teraz ja myślę intensywnie, czy ja przełożyłem z kontaktu do pudełka. Przełożyłem, dobrze. Czyli jest najważniejsza rzecz, znaczy tak, tutaj jest kabelek, pod spodem jest szpileczka, a pod szpileczką nie ma nic. To jakby ktoś szukał słuchawek, to tam jest takie miejsce na słuchawki, ale słuchawek tam nie ma. Natomiast to jest najważniejsze, 65W ładowarka, w związku z czym szybciutko, to jest mało opowiedziane, idziecie zrobić siku, podłączacie telefon i jak wracacie, to już go macie naładowanego no, w połowie. To wszystko trwa błyskawicznie, o tym wszystkim zaraz opowiem. Tak wygląda pudełko, a my sobie przechodzimy do telefonu. Zaczynamy od budowy. Są dwie wersje, biała, czarna Tak jak tutaj ja mam białą, one są plastikowe z tyłu, plastikowe z boku i jest jeszcze jedna, to się nazywa, sprawdzam, bo nie pamiętam, Voyager Grey i ona jest z takiego syntetycznego jakiegoś materiału, kauczuku, wszystko jedno. Ona wygląda bardzo fajnie, na pewno inni mają tamtą wersję, w związku z czym w innych filmach będziecie mogli zobaczyć, jak tamto wygląda. Mi się bardzo podoba, natomiast to też mi się bardzo podoba, dlatego że no to tak jak już mówiłem, to nie jest szkło, to jest tworzywo, więc tutaj co kto woli, za te 1800 bez złotówki, no to jednym powiedzieli, że wolą szkło, a drudzy powiedzą, że świetnie, że to jest plastik. Ten plastik nie zbiera odcisków palców, nie brudzi się, jak widzicie, znaczy coś tutaj niby tam widać, no ale generalnie to wszystko naprawdę ładnie wygląda. No i wyspa też jest fajna, tutaj przeźroczysty plastik, no i przede wszystkim nie wystaje za dużo, więc pod względem wyglądu ten telefon mi się podoba i tutaj nie zgłaszam żadnych zastrzeżeń. Co mamy na dole plastikowej ramy? Mamy tak, głośnik. Nie, wróć. <laughs> Tu jest głośnik, a tu jest wejście mini jack na słuchawki i to jest duży plus tego telefonu. Mnóstwo osób jednak cały czas ma słuchawki, chce mieć wejście mini jack na słuchawki, nawet jak nie używa, to fajnie jest to mieć, więc jest ok. No i jest USB-C, głośnik jest jeden i tutaj powiedzmy, że w zasadzie większość telefonów za te pieniądze ma jeden głośnik, natomiast są też telefony, które mają dwa głośniki. To jest ich duża zaleta. Tutaj mamy tylko jeden. Jak ten głośnik brzmi, już pokazuję. Przytłumić łatwo, jest głośno. No jakoś tam się da na tym, powiedzmy, że czegoś posłuchać. A na słuchawkach jest ok, jest technologia Real Sound z takimi ustawieniami, więc no, ani dobrze, ani źle, w porządku powiedzmy. Tutaj na prawym boku mamy tylko jeden przycisk do włączania i wyłączania telefonu. Tutaj nie mamy nic, a tutaj mamy kartę SIM, mamy slot na dwie karty SIM bez możliwości instalacji karty pamięci i przyciski regulacji głośności. Tradycyjnie wolę, jak to wszystko jest tutaj, a nie tak rozrzucone. Telefon w zależności od wersji waży 174 albo 180 gramy, przy czym pewnie jak tutaj na tą wersję założymy etui, to też będzie ze 180 gramów, więc tu jest Podobnie. No i niestety nie jest wodoszczelny nawet, tak jak wyjmowałem, tak mam tutaj cały czas swoją kartę prywatną, nawet slot na karty nie jest uszczelniany, w związku z czym lepiej naprawdę uważać, żeby coś Wam się nie stało. Jedziemy dalej, czyli wyświetlacz to jest Super AMOLED przekątna 6,43 cala, czyli nie za dużo, nie za mało, w sam raz. Telefon jest naprawdę zgrabny i fajnie się go trzyma w ręku. Bardzo lubię go używać, to jest dla mnie taki optymalny dosyć rozmiar. Rozdzielczość Full HD+, 409 ppi, proporcje 20:9. Na wyświetlaczu mamy szkło Dragon Tail z powłoką oleofobową. Mamy też naklejoną folię ochronną. Nie wiem, czy to będzie widać. Widać. Na tej folii ochronnej oczywiście powłoki oleofobowej nie ma. W związku z czym jak zostawicie tą folię, to cały czas będziecie musieli telefon przecierać, bo on się będzie paprał. No więc możecie też tą folię zdjąć. Ja ją zostawiłem i odświeżanie już pokazujemy w ustawieniach, co my tutaj mamy. Oprócz tego, że mamy tryby kolorów ekranu, żywy, delikatny, olśniewający i tutaj mamy temperaturę, mamy też efekt wizualny osje i to jest tutaj o częstotliwość odświeżania ekranu. Wybór automatyczny, ja tak mam nastawiony, ale jest standardowe 60 i jest wysoka częstotliwość, czyli 120 Hz, co kto lubi. Ja mam automatycznie i działa to wszystko bardzo ładnie. Wyświetlacz jest bardzo fajny, nie mam żadnych zastrzeżeń, widać wszystko ślicznie. Jasność maksymalna musi być podbijana w pełnym słońcu, dlatego że wtedy ten czarny kolor staje się taki troszeczkę przyszarzały, ale za to naprawdę, tak jak robiłem zdjęcia, zaraz zobaczycie, pełne słońce, nigdy nie miałem żadnego problemu z zobaczeniem, co tam się dzieje na wyświetlaczu, więc za wyświetlacz jak dla mnie duży plus. Tutaj jest w rogu lewym, tak jest, dobrze, trafiłem, kamerka do selfie. Nie ma diody powiadomień, ale mamy A, ekran krawędziowy, czyli jak przyjdzie jakieś powiadomienie, to 2-3 razy nam się tutaj krawędzie ekranu podświetlą, a B mamy Always on Display, czyli wyświetlacz zawsze aktywny. Możemy sobie napisać, co tam chcemy, możemy sobie wybrać jakiś motyw, przychodzą nam wszystkie powiadomienia, w sensie pokazują się tutaj wszystkie powiadomienia, więc absolutnie nie narzekam. Czytnik linii papilarnych, błyskawica. Chciałbym, żeby tak działały wszystkie czytniki linii papilarnych, nawet w telefonach flagowych, bo jak widzicie, on się praktycznie nie myli, leciutko przytykacie palec i już. Jest podwójne uderzenie, żeby telefon wygasić albo włączyć. No i jak widzicie, tak samo o, rozpoznawanie twarzą czy twarzy, jak zwał, tak zwał, ale też działa doskonale. Także pod tym względem, pod względem wyświetlacza nie mam najmniejszych uwag, jestem bardzo zadowolony. Specyfikacja, czyli co my mamy tutaj w środku. W środku mamy Qualcomm Snapdragon 778G 5G z układem graficznym Adreno 642L i 8 albo 6 GB RAMu w zależności od wersji też pamięciowej, czyli 8 to będzie dla 256, a 6 będzie dla wersji 128. Obie obsługują ten taki wirtualny RAM, czyli wydzielany z ROMu, żeby było więcej tej pamięci, od 3 do 5 GB. No i to jest taka technologia, którą Realme się chwali. No i myślę, że ona działa. Ja mam tą mocniejszą wersję, ale działa bez zastrzeżeń. Jak widzicie w Antutu 515 tysięcy punktów. No i telefon, chociaż jest ze średniej półki, to mówiąc szczerze zachrzania, także aż miło, nie zgłaszam żadnych zastrzeżeń, wszystko tutaj dzieje się bardzo szybko, wszystko przewija się szybciutko, zwłaszcza z tym wyższym odświeżaniem, ale z adaptacyjnym tak samo jak widzicie, wszystko się ładnie wczytuje, programy dosyć długo siedzą w pamięci. To jest fajna rzecz, no bo wiadomo, w tych chińskich telefonach bywa różnie. Tutaj jest ok. No, więc do działania nie czepiam się w żadnym punkcie. Jest przestrzeń gier, w związku z czym przy tym procku naprawdę wydajnym pogracie sobie tak samo bez najmniejszego problemu we wszystkie gry. Ja tutaj grałem w PUBG i bo musiałem. Jest wszystko ok. Telefon się oczywiście nie nagrzewa, czyli kolejna jego duża zaleta, no bo wiecie, jak to jest z tym Snapem 888, który jest niby dużo wydajniejszy, ale szybciutko się grzeje. Tutaj nic się nie grzeje, nawet jak robiłem te testy, to ten telefon był tam troszeczkę cieplejszy, ale o żadnym przegrzewaniu mowy nie ma. No i tak, cała reszta tak zwana, czyli GPS doskonale. Oj, troszeczkę z tym telefonem pojeździłem, bo ostatnio miałem wyjazdy, zaraz zobaczycie, bez najmniejszego problemu. NFC jest, w związku z czym płacimy zbliżeniowo. Proszę bardzo, żeby nie było. Wszystkie tutaj swoje karty banki mam podłączone i od pierwszego strzału to działa. Jakość rozmów telefonicznych bez zastrzeżeń, wszystko doskonale. Ja słyszę, mnie słyszą, czujnik zbliżeniowy <laughs> działa dobrze, czyli ekran się wygasza. Tutaj też wszystko jest ok. Oprogramowanie Android 11, nakładka Realme UI 2.0, mnóstwo możliwości ustalenia wszystkiego tak naprawdę, więc kto się lubi bawić, to się będzie tutaj bawił godzinami. Ja tak średnio się lubię bawić, bo musiałbym przy każdym telefonie w tym punkcie spędzać pół dnia, no ale widzicie, to jest personalizacja, wszystko sobie tutaj ustawicie, tapety aktywne, style ikon, kolor wiodący, czcionka, jest to podświetlenie krawędzi, więc to jest jedna rzecz. No i jest jeszcze druga rzecz.
O, w przyborach mamy tutaj możliwość nawigacji, gesty na zgaszonym ekranie, w sensie na wyłączonym, na włączonym, nagrywanie ekranu, jest kółko pomocnicze, ten pasek boczny inteligentny, który ja sobie wyłączyłem, szybkie uruchamianie, dzielony ekran. No więc naprawdę zabawy kupa, do oprogramowania się nie czepiam, bo nie mam do czego, jest bardzo dobre. Zdjęcia, filmy, czyli dochodzimy do rzeczy dla wielu osób bardzo ważnej, jak nie najważniejszej oprócz działania w telefonach. Mamy tak, obiektyw główny 64 megapiksele ze światłem 1.8 i obiektyw główny jest produkcji firmy OmniVision. Nie Sony, nie Samsung, tylko OmniVision. Jest szeroki kąt 8 megapikselowy ze światłem 2.2, jest makro 2 megapiksele bez sensu i jest selfie z przodu 32 megapiksele. Aplikacja aparatu pokazuje za każdym razem, więc tutaj szybciutko, ale tak, jest mega dużo możliwości. Jak ktoś chce się bawić, to tutaj coś dla niego, nawet w trybie Ultra Night jest sztuczna inteligencja albo jest tryb profesjonalny z ręcznymi ustawieniami, więc tutaj oczywiście jakiś statyw, ale można się pobawić. Jest wideo, które można nagrywać w 4K. Jest wideo dedykowane do sztucznej inteligencji, jest tryb rozmycia tła przy wideo, za chwileczkę Wam pokażę. Jest dodatkowa stabilizacja, ultrastabilizacja, tutaj nazywana, no to zdjęcia to wiadomo, jest też sztuczna inteligencja do zdjęć, jest tryb HDR. Mamy ten szeroki kąt tutaj, przejście, tutaj jest 2, a tutaj jest pięciokrotne powiększenie i nawet czasami to pięciokrotne powiększenie jest ok, jest tryb portret z możliwością tutaj, za przeproszeniem, upiększenia twarzy, no i też z możliwością rozmycia tła. Jest maksymalna rozdzielczość 64 megapiksele. No a tutaj mamy tak, dual view video, czyli wideo nagrywane z przodu i z tyłu, zwolnione tempo, film poklatkowy. Są ustawienia manualne dla nagrywania wideo, więc znowu kolejna rzecz niespotykana za bardzo w tej półce cenowej. Jak ktoś się bawi, no to czemu nie? I to jest, jak widzicie, i dla głównego obiektywu, i dla szerokiego kąta. Jest tryb profesjonalny dla zdjęć, więc też fajnie. Jest panorama, skaner tekstu, ultra makro. Dobrze, że tutaj ukryto, znaczy można sobie przenieść, ale nie ma sensu, bo to makro jest słabe. I jest tryb ulica. No a najważniejsze zdjęcia, czyli jakość tych zdjęć. I ta jakość zdjęć jest, powiedzmy, że pasująca do ceny telefonu, chociaż jakbym chciał być złośliwy, to bym powiedział, że bardziej ona pasuje do ceny telefonu, o tutaj, do ceny telefonu 1500 niż 1800. Zdjęcia makro są, o tak, jak już mówiłem, bez sensu, no bo to jest jedna wielka kaszana tym 2-megapikselowym obiektywem, ale cała reszta jest fajnie. Zobaczcie, ładne rozmycie tła przy kwiatkach. Kolorki są ładne. Jakość No, zobaczcie tutaj. Tak, to można oczywiście sobie wszystko podciągnąć w edytorze, żeby ładnie wyglądało. To jest pięciokrotny zoom. No i jak na pięciokrotny zoom ja porównywałem te zdjęcia z telefonem, który miał ten zoom z optyczną stabilizacją obrazu, z Motorolą i naprawdę te zdjęcia wcale nie były dużo gorsze, o ile w ogóle były gorsze. Tutaj jest tryb portretowy, ładnie to wszystko wygląda, jest świetna ostrość. No więc kolory mogłyby być troszeczkę mocniejsze w pewnych sytuacjach. Tryb nocny jest ok. Jest realizowany dla każdego obiektywu i dla każdej wielkości, czyli i z dwukrotnym przybliżeniem, i z pięciokrotnym, i z szerokiego kąta też strzelicie zdjęcie nocne. Rozmycie tła ładnie wygląda. Pyszna była ta beza, niestety. Muszę się powstrzymywać. Szeroki kąt i główny. No to tak jest główny, tutaj jest szeroki. No to widać z szerokiego kąta przede wszystkim troszeczkę różnicę w kolorach. Tutaj macie bardziej intensywnie, tutaj nie, ale zaraz Wam pokażę jeszcze zdjęcie. O, tutaj jest ten szeroki kąt, no i na przykład tutaj przybliżmy sobie, co jest z boku, no to tutaj nic nie widać, tu już jest taka kaszaneczka, a zdjęcie z głównego obiektywu to spokojnie nawet rejestrację tego samochodu zobaczycie, więc taka to jest praktyczna różnica, jakbyście się zawsze zastanawiali, pomiędzy jakością z głównego i z szerokiego kąta. No i generalnie, aha, jeszcze selfie jest, przepraszam, to ja, jak widzicie, nie najgorzej rozmyte tło i te 32 megapiksele są ok, to znaczy ta jakość jest naprawdę niezła. No, więc w sumie jeszcze zdjęcia nocne Wam mogę pokazać, jeszcze tam pokazywałem, ale jaka jest różnica? O, tutaj na przykład jest zdjęcie w trybie nocnym, gdzie naprawdę ja robiłem je z miejsca, gdzie było ciemno jak w zupie, więc ciężkie warunki dla telefonu. No i w trybie nocnym ładnie to wyglądało, w trybie nienocnym no to wygląda tak, więc też widzicie tą różnicę, jest dosyć duże rozjaśnienie, takie wyostrzenie. O, tutaj na przykład jest nie w trybie nocnym, to wczorajszy wieczór, a tutaj w trybie nocnym ładnie wszystko rozjaśnione, nawet można przeczytać 12,5% Portada. Całkiem smaczne było. No, to tak to wszystko wygląda, a ja już Wam... Aha, filmy, jeszcze filmy, bo bym zapomniał o filmach. Filmy nagramy w 4K 30 fps najwięcej, no i Full HD 30 i 60 fps i filmy mi się podobają. Gdzieś tam się w tych recenzjach spotkałem z taką opinią, że filmy są słabe. Zaraz zobaczycie, jak dla mnie, moim zdaniem za takie pieniądze są ok.
Części. Ponadto na stoisku zaprezentowane zostaną najnowsze i najpopularniejsze publikacje Muzeum Podlaskiego, poświęcone m.in. historii sztuki, archeologii i etnografii. I Podlaskie Muzeum Kultury Ludowej to dwa namioty, takie w stylizacji jasno-zielonej.
1, 2, 3, Full HD 30 klatek na sekundę. Można nagrać też film w 4K w 30 klatkach. Ktoś wie, gdzie ja jestem? Wyszedłem z domu i zabłądziłem. I dziwnym trafem znalazłem się w Białymstoku chyba. Tak mi się wydaje. Więc teraz nie pozostaje mi nic innego, jak spróbować jakoś wrócić do domu. No, starszym ludziom tak się czasami zdarza, że gdzieś wyjdą, nie wiedzą, gdzie są. Najważniejsze, żeby wrócić w dobre miejsce. Dzień dobry, a to ja we własnej osobie. Z przodu mamy Full HD i HD, 4K nie ma. No, głos mam nadzieję, że jest zbierany jako tako. I ja w zasadzie chyba mogę już zniknąć. Albo się pojawić jeszcze raz, bo można tutaj <laughs> nagrać film z rozmyciem tła. I to różnie w różnych telefonach wygląda. Tutaj z tego, co widzę na wyświetlaczu, to chyba nie jest źle. Tak mi się wydaje. To podejście drugie do znikania. Cześć. Co nam jeszcze zostało? Bateria. O, a tutaj widzicie? Schodzą powiadomienia ze wszystkich aplikacji, Instagram, YouTube Studio, jakbyście nie wierzyli. Bateria 4300 mAh, co nie jest wielkością zbyt imponującą, powiedzmy, że 4,5-5 tysięcy mAh nawet w tej średniej klasie te telefony mają. Tutaj te 4300 przy tym adaptacyjnym mi starcza na dzień trochę więcej, ale też zdarzało się, że musiałem wieczorem, w zasadzie nie musiałem, ale chciałem na przykład wieczorem jeszcze podładować ten telefon, dlatego że chciałem sobie pooglądać coś w łóżku, no a miałem jeszcze 20-30%, bałem się, że mi nie starczy, w związku z czym na chwileczkę pod tą ładowarkę i to naprawdę <laughs> działa błyskawicznie i za tą ładowarkę jestem w stanie wybaczyć temu telefonowi to, że ma te 300-400 mAh mniej w stosunku do konkurencji i że nie ma ładowania indukcyjnego, no bo tak jak mówię, chwileczka i już ten telefon jest tak naładowany, że może Wam działać przez pół dnia, dzień, w zależności od tego, jak i co na tym telefonie robicie. Czyli, co ja sobie sądzę o tym telefonie? Z jednej strony naprawdę fajny telefon za 1500-1800 bez złotówki. Z drugiej strony naprawdę konkurencja w tym przedziale cenowym jest duża. Bo jak ktoś chce mieć maszynkę do grania i jak najwydajniejszy telefon, no to za podobne pieniądze dostanie Poco F3 ze Snapem 870, który jest telefonem jednak wydajniejszym. Zresztą mam go w tym momencie i za chwileczkę wypuszczę jego test. Dostanie tak samo OnePlusa Norda 2, który też jest świetnym telefonem, też za podobne pieniądze, a na przykład zdjęciowo moim zdaniem jest dużo lepszy niż ten telefon. Zresztą to Poco tak samo robi bardzo fajne zdjęcia. Więc pod względem wydajności znajdziecie za te pieniądze coś wydajniejszego. W dodatku są tutaj w tym telefonie braki, a za podobne pieniądze na przykład kupimy Samsunga A52, który robi lepsze zdjęcia bez tego telefonu, bez dwóch zdań, jest wodoszczelny i ma głośniki stereo. Jest jeszcze Mi 11 Lite 5G, jest sporo tańszy, oczywiście też mniej wydajny, ale bardzo fajny OnePlus Nord CE 5G. No więc, tak jak mówię, fajny telefon, ale jest w tej klasie w czym wybierać. To nie jest tak, że go nie polecam, polecam jak najbardziej, bo ten telefon jest fajny, sprawdza się i jak ktoś go kupi, to będzie zadowolony, ale można poszukać, można pogmerać, można w tej klasie dobrać coś pod swoje konkretne upodobania. Dlatego jak miałbym kupować ten telefon, to uwaga, zaskoczę Was nie w tej mocniejszej wersji, bo w tej mocniejszej wersji chyba skusiłbym się na coś innego, ale w tej za 1500 bez złotówki, czyli 628, bo ona moim zdaniem jest korzystniejsza cenowo. O, i to by było na tyle. Dzięki wielkie za oglądanie i co? I do następnego smartfona już niedługo. Na razie, hej, cześć!